Startujemy.
No.
Ja już wszystkich akceptowałem. Chyba nie ma. Dobra, Marek jest. Paweł jeszcze miał wbić. Jest Paweł. Wojo jest. A dobra, Michała tylko nie ma Kuchty, ale on mówił, że go nie... Ten. Nie będzie chwilę. Nowy link. Dobra, napisałem mu, że nowy link jest. O, Krzysiek chyba wbił, że...
Możemy działać, nie? Ku woli przypomnienia to sobie tam na dole po lewej mikrofony wyciszmy, żeby tam nie było pogłosów z tła. Jak ktoś będzie chciał coś powiedzieć, to wtedy się można odmutować. Tak będzie na pewno wygodniej i sprawniej dla nas wszystkich.
Dobra, słychać mnie ogólnie?
Tak, bardzo dobrze cię właśnie słychać.
No dobra, na razie nic tutaj nie ten, nic tutaj nic nie sprzęża, to jest ok w takim razie, w porządku. Dobra, powyłączali, ile nas osób?
Dobra.
9, tak? Dobrze?
No jest 9, jeszcze jedna dojdzie, ale ona będzie miała na koniec dopiero pytania odnośnie tam akurat Elon Sport. A tutaj się skupimy teraz na Elon Energy, czyli naszej jakby głównej firmie, głównym sposobie zarobku, czyli fotowoltaice.
Tak. Tak.
Ogólnie tu wszyscy po podstawowych informacjach są, ale mają takie bardziej szczegółowe. Na przykład Piotr ma w tej chwili nawet panią, która chce w panele fotowoltaiczne, też się pyta tak jakby jakie ceny i tak dalej, jakie to są panele, tam takie bardziej szczegółowe rzeczy.
No. Znaczy nie, takie rzeczy to słuchajcie, nie tutaj, tak?
No nie teraz, dlatego jej nie zapraszałem tutaj, nie?
Jeżeli ktoś jest... Nie będziemy teraz bić tutaj, jak to się mówi kolokwialnie, piany na temat cen i tak dalej, i tak dalej. To są tylko kwestie techniczne. Chodzi tutaj generalnie o to, jak to wszystko funkcjonuje, jak to działa, na jakich zasadach i tyle. Jeśli chodzi o kupowanie, instalowanie, to odsyłamy tutaj do mojego dyrektora technicznego, który będzie wszystko tłumaczył, ale to mówię, to na innych spotkaniach, tak? Tutaj nie, to nie sklep w tej
No i tutaj taki przesył właśnie informacji, oni się pytali, ale już im mówiłem, że wszystko wysyłają do mnie, ja daję do Roberta, plus w załączniku też piszę, mam wpisywać ciebie? I panią sekretarkę wtedy? Czy przez nią, jak to ma wyglądać?
chwili. Tak, oczywiście, tak, jak najbardziej.
Dobra, to ja mówię, oni wszystko przeze mnie już będą tam. Okej, dobra.
Tak.
To pytanie są chyba z innej już beczki, już takie bardziej zaawansowane. Kto tu pierwszy chce? Grzesiek? Kto chce bardziej zaawansowane pytać?
Wiesz co, to ja na razie chwilę potrzebuję, żeby sobie przypomnieć, co to miało być.
Mhm.
Bo ja to generalnie miałem się spotkać z Chrisem w Gdańsku, rozmawialiśmy ponad 2 miesiące temu.
I mieliśmy się spotkać i się spotkamy, tak jest. Mieliśmy się spotkać i się spotkamy. Generalnie tutaj blisko, blisko, blisko mieszkamy siebie.
No to ja też wtedy podjadę, nie? Jakby to Grzesiek wtedy też mógł podjadę.
No, do Słupska nie jest daleko, więc tak jak było ustalone pod kątem współpracy, tak.
Dokładnie.
No to właściwie myśmy z Grzegorzem dość sporo rozmawiali, także podstawowe informacje, zresztą on ma wiedzę na temat fotowoltaiki, na temat
Mhm.
systemów, w jaki sposób się to instaluje, jak to wszystko działa, co z czym i tak dalej. Także tutaj on nie potrzebuje wiedzy technicznej. Przede wszystkim chodzi tutaj o no, model nasz sprzedażowy, tak, który jest dla firm, tak jak żeśmy rozmawiali. <clears throat> To jest
Dokładnie, ale teraz właśnie widzę, że jest prezentacja i tam jest większość odpowiedzi na moje pytania, bo jest wszystko fajnie, przejrzyście pokazane na slajdach odnośnie czasu trwania umowy, jak to wygląda od strony finansowania i tak dalej, więc widzę, że wszystko jest jak gdybym, bo jeszcze nie przejrzałem całej, ale jak czegoś wtedy po tym nowe pytania mi dojdą, to w międzyczasie zadam.
Mhm.
Dobra, tutaj takie pytanie od Krzyśka Zycha będzie.
Jasne. Słuchajcie, przede wszystkim Mariusz, spokojnie, teraz tak, od samego początku, tak, jest to ciekawy model, ponieważ, tak jak żeśmy rozmawiali, jest to praktycznie 100% finansowania, 100% finansowania dla firm.
Dobra.
Widzę w tej chwili bardzo duże zainteresowanie, teraz już wybitnie, nie wiem, czy słyszeliście w ogóle o czymś takim jak opłata mocowa. Będzie to wprowadzone, to już właściwie miało być wprowadzone, to jest nowy, no, powiedzmy podatek właściwie taki. Każda firma będzie w tej chwili od 1 stycznia 2001 roku będzie musiała dodatkowo płacić podatek, taki chyba haracz mi się wydaje, jak zwykle. Oczywiście no, firmy, które założą sobie instalację fotowoltaiczną, nie będą musiały tego płacić. Nie wiadoma jeszcze jest w tej chwili jedna wielka niewiadoma, jaka to będzie kwota. W każdym bądź razie nazywa się to, tak jak powiedziałem, opłata mocowa. No na pewno to wiadomo, no dla firm każde jakieś opodatkowanie, każda kasa, która jest tutaj do wydania, jest no, <laughs> niekorzystna. Więc widzimy, co się dzieje w tej chwili na rynku. My się skupiamy przede wszystkim na firmach, nie robimy domków, tak jak żeśmy rozmawiali, nie bawimy się, nie to, że po prostu ignorujemy, tylko nie mamy za bardzo czasu, tak? Jest bardzo dużo firm, jest to zupełnie inna prowizja, zupełnie inne przebicie, rozmowa jest też konkretniejsza, bo jak idziemy gdzieś do domków, rozmawiamy z przeciętnym potencjalnym Kowalskim, to jest 100 tysięcy pytań do różnych różniastych, zero konkretów, tak? Zbierają te oferty, później długo się zastanawiają, no to jest to strata czasu. Tu w przypadku tego naszego abonamentu, albo jak ktoś to ładnie określił, najem długoterminowy, powiem Wam, wchodzimy do firmy i jeżeli jest to fajnie przedstawione, konkretnie, zdecydowanie, no to wykładają się kuna. Na przykład ostatnio wchodzę do firmy, oczywiście z ciepłych kontaktów przede wszystkim, bo tak jakby mamy już to przerobione, że z zimnych kontaktów to jest, jesteście następnym handlowcem, który przynosi ofertę i nawet nie zajrzą do tej oferty. Z ciepłego kontaktu zupełnie to inaczej wygląda, jest zupełnie inna rozmowa.
Wykładają 5 obiektów, 6 obiektów, 7 obiektów. Cieszą się bardzo, że się ktoś taki pojawił, tak? Z taką ciekawą propozycją, innowacyjną zupełnie propozycją, inną niż cała reszta. To jest właśnie fajne, że się tu możemy wyróżnić na rynku, mając coś innego, tak? Abonament, nikt nie oferuje abonamentów. Są leasingi, są kredyty, nie ma abonamentu, czy tam najmu długoterminowego. I poza tym robimy to na najlepszych komponentach światowych. Pierwsza dwójka światowa, krótko mówiąc.
Właśnie ktoś się pytał o nazwę, jakie tam mamy komponenty też.
To jest ten.
Chyba Kędzior się mnie pytał wczoraj. Kośka go zna.
No co to robimy? Kanadiany, Wikramy, Solaresy. Nie, no ja wam powiem, to się nie ma co generalnie martwić, ponieważ bardzo krótka zwięzła jest odpowiedź. Jeżeli ktoś się pyta, jakie, co, czy to jest dobre, czy niedobre, czy tak, to po prostu jeżeli firma, jeżeli fundusz emerytalny wykłada pieniądze, jest właścicielem tej instalacji, serwisuje i ubezpiecza, no to musi to być dobre. Oni wybierają po prostu fabryki, z których bierzemy komponenty. Także tutaj nie ma żadnego ryzyka, ponieważ przez te 15 lat, od 5 do 15 lat oni są właścicielem, oni serwisują, więc oni nie mogą sobie strzelać w kolano sami, żeby wybrać coś słabego, coś mało trwałego.
Gwarancja 100%, nie?
Nie ma tematu, tak, że tutaj jest najprostsza rzecz, jaka może być. Po tych 15 latach przechodzi to na własność, wykupujemy za symboliczną złotówkę od modułu. Dziękuję bardzo, gwarancje później też przechodzą wszystkie na właścicieli. Przez 15 lat nie spotkałem się jeszcze z firmą, która by brała na taki abonament na krócej niż 15 lat, bo im się to po prostu najbardziej kalkuje, jak to jest możliwe. Mają tak zwanego samograja, to wszystko chodzi, mają ubezpieczenie, mają serwis, korzystają tylko i wyłącznie z oszczędności. Oszczędzają, tak, nie wykładając ani złotówki. Oczywiście muszą przejść pozytywny scoring, muszą w tej chwili przez ten COVID muszą mieć obrotu 1 000 000 euro, to nie są duże jakieś tam bardzo pieniądze, bo tak jak powiedziałem, nieduża stacja w dobrym miejscu benzynowa takie obroty robi, tak.
No to. To nawet apteki takie robią.
Dokładnie, to nie jest jakiś tam szał, tak, finansowy, ale to generalnie daje nam taką możliwość, daje jakby taką wiedzę dla Suzy Partners, że to jest partner, kurczę, gotowy do współpracy, że nie będzie to, że oni się zwiną za chwilę, że upadną, że coś tam się wywali, tak, na tej zasadzie to jest. A firm, mówię, jest bardzo, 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 bardzo dużo i działając na ciepłych kontaktach mamy zupełnie, zupełnie inną rozmowę, tak, jak wchodząc gdzieś z zewnątrz. Co tam jeszcze?
Teraz tak, Krzysiek się mnie pytał, czy szukamy też, czekaj, podwykonawców? Nie, czekaj, Zyk jesteś? Weź napisz to na czacie, co ty się mnie tam pytałeś, bo ty masz jakąś tam firmę S.
Co on się nie może zapytać sam, czy co tam kurde?
Znaczy on ma mikrofon rozwalony, niech na czacie napisze, jeżeli mnie słyszy.
A.
Bo on ma firmę, która się nazywa jakoś tam SQ, nie, jak to kurde było.
Dobra. Ale firm jest bardzo dużo różnych, różniastych, także i wyrastają grzyby też
I Jolanta Palacz to jest z tej firmy. Zyk jesteś?
cały czas.
LQSA napisałem, oni montują stacje.
No, jakie stacje?
Jakie stacje? Kosmiczne? <laughs>
Czy pogodowe? <clears throat>
A i jak coś, to szukamy firm w Polsce. Pod Elon Motors.
Znaczy abonament to jest tylko na Polskę. Suzy Partners wybiera sobie jednego partnera na dany kraj i z nim współpracuje. Nie ma tutaj praktycznie żadnej konkurencji już wtedy, tak? Nie, nie, nie. My możemy sobie oczywiście tutaj dobierać ludzi, współpracować jak chcemy, natomiast pracujemy tylko na terenie Polski, poza Polską są już inne firmy. W Niemczech jest inny partner, w Holandii, no wszędzie Belgia, nie Belgia, gdzie tam myśmy nie poszli. Co tu mamy?
Transformatorowe. I co, i oni chcieliby wtedy z nami współpracować i swoim klientom dawać naszą fotowoltaikę, tak? Dobrze rozumiem? Krzysiek? Zych? Tak, ja nie mogę podłączać.
No dobra, słuchajcie, nie, no tutaj wszystko jest do obgadania, ja nie widzę najmniejszego problemu. Z każdym rozmawiamy, jeżeli ktoś jest poważny jakiś kontrahent, ma coś ciekawego do zaoferowania, wiecie, to jest generalnie najprostsza rzecz, jaka może być, tak. Wchodzimy w jak...
Dobra, to ja później ten numer ewentualnie Krzyśkowi dam i czytam.
Znaczy słuchajcie, no to zapytajcie się tam, zróbcie jakiś taki, powiedzmy, fundament pod ten cały biznes, proste pytanie, wiecie, jak to funkcjonuje, jak to działa. Poza tym całym abonamentem to my mamy jeszcze oczywiście kredyty, leasingi, mamy gotówkę i to bardzo dobre komponenty, najwyższe. Nie pracujemy na tych tanich komponentach, powiem wam, nie chcemy. Są firmy, które działają, tanią fotowoltaikę i oferują. Faktycznie no, idą gdzieś tam na ilość. My nie możemy sobie na to pozwolić jako Elon. Za dużo robimy, nie chcemy później mieć kłopotów, problemów, żeby nas tam ktoś opluwał gdzieś, kurczę, w necie, hejtował, kurna, że to narobili mi jakiegoś bałaganu, kurna, zainstalowali mi jakiś shit, kurna i tak dalej. Także nie bawimy się w to, no nie możemy sobie na to pozwolić. Ja daję wolną rękę, jeżeli ktoś oczywiście chce sobie na swoją własną, nie wiem, tutaj kapę działać, to by powiedzieć, chce sobie instalować, współpracować też z jakąś inną firmą, która zakłada taką tanią fotowoltaikę, proszę bardzo, ja nie widzę problemu, tak? Natomiast mówię, my się bawimy tylko i wyłącznie w porządne, dużej, wysokiej jakości komponenty, tak jak powiedziałem, tak? Tak, możecie sobie działać jak chcecie, to jest, tam dla mnie to nie ma żadnego problemu. Będziecie chcieli sobie gdzieś tam z kimś jeszcze działać, to tak jak mówię, jak brokerzy, tak? Macie jakiś portfel produktów, no to możecie sobie dorzucić też i nasze produkty, proszę uprzejmie. W postaci na przykład takiego abonamentu. Tutaj właśnie z Grzegorzem rozmawiałem. Proszę bardzo, Grzegorz działa w fotowoltaice, chce sobie do swojego portfela produktów dorzucić nasz, bardzo chętnie, nie widzę problemu najmniejszego. Tam są firmy, które każą podpisywać jakieś lojalki, nielojalki, cuda, niewidy. U nas nie ma takiego.
Tutaj u nas właśnie dodam jeszcze, jak będziecie chcieli umowę, to ze mną, ja już mam taką umowę. Tak jak mówiłem na początku, dostajecie 10%, od 50 kW 20%. Tutaj jeszcze Krzysiek przeczytaj, czym oni się zajmują i jak tu byś im odpowiedział.
No. Farmy słoneczne, kompleksowo w systemie EPC. Posiadamy ponad 3500 na budowach. Budujemy farmy wiatrowe kompleksową, no, grupa wykonawcza. No to farmy wiatrowe, no to jest zupełnie inna sprawa, tak? To są wiatraki, kurna, i to transformatory. Słuchajcie, no ja cały czas powtarzam, no to jest wszystko spójne, to jest wszystko zbieżne z tym, co robimy, natomiast tego oni nie mają w swojej ofercie fotowoltaiki, tak, no bo mają wiatraki, mają farmy wiatrowe, nie wiem gdzie jeszcze.
Oni pewnie na tym się skupiają, żeby to sprzedać, nie?
Ale ja mówię, dzisiaj to są takie czasy, że idziesz dziś do klienta, to musisz mieć kompleksowo go, tak, musisz mieć jakieś tam, jakieś możliwości tutaj zaproponowania mu czegokolwiek, tak, tutaj także myślę, że no nie ma sprawy, no ja mówię, jeżeli ktoś jest chętny tutaj do współpracy, nas interesuje przede wszystkim klient i tyle, tak.
Wachlarz.
No to my to dalej obrobimy, natomiast pierwszy ruch, żebyście wykonali, żebyście powiedzieli, jak to działa, jak to funkcjonuje, że jest taki abonament. No naprawdę firmy się, uwierzcie mi, są zawalone ofertami, kurczę, to wygląda tak, przychodzi tak, tak. Bardzo często już jest nawet, że już na starcie, już nawet, nie wiem, telefon, kurczę, dzwoni, sekretarka mówi, nie, dziękuję bardzo, mamy tego bardzo dużo, my nie jesteśmy zainteresowani, albo są grzeczni i mówią, tak, proszę przysłać ofertę, proszę położyć ofertę, proszę dać ofertę i później to jest taka sterta, tak. No my się wyróżniamy tym, jak powiedziałem, że mamy ten abonament i to jest fajne, że oni na starcie w ogóle nie muszą wykładać kasy, tak, no nie muszą wykładać kasy, tylko muszą spełnić te warunki. Także na pewno jest to coś innego niż cała reszta, tak, bo to, że ktoś mówi tam, a to jest wszystko fajne, bo to, bo tamto, kurczę, tak jak na przykład na tych banerach widzicie, dofinansowania, 5 tysięcy, kurczę, tutaj dofinansowania i tak dalej, i tak dalej. No to nie firma daje, tylko to po prostu jest ustawowo, kurno, odgórnie, tak, jest dofinansowanie dla zielonej energii i koniec, no i to idzie od góry, to kurde, każdy to ma. No,
No spoko, jak agenci to już ich tam ogarnę.
no.
Teraz tak, Wojo.
No, pewnie.
Wojek, wy jesteś? Wojtek Schroeder, będziesz miał jakieś pytania? Nie wiem, czy on kurde awkuje.
Nie mam żadnego.
Dobra, to po kolei Kamil. Kamil Śliwa jesteś?
O, w sumie to cię nie słychać. Mówisz coś? Nic cię nie słychać. Nie wiem, czy mówisz, czy co. Widziałem, że się odmutowałeś, ale nic nie słychać. Pisz na czacie w takim razie. No dobra, to jeszcze tu jest Marek.
Czekaj.
Aha, Marek ma takie pytania. Podpisujemy jako agenci, czy bez umowy można? Dodam, że jestem... Można bez umowy, jak chcesz. My i tak jesteśmy tutaj już dogadani wszyscy, nie? Ja mam umowę i wtedy jesteście i tak pode mną, nie?
Słuchajcie, no mówię, to jest
Kwestia dogadania.
najprościej zrobić coś jednego, tutaj zobaczyć, jak to funkcjonuje, jak to wszystko działa. Prosty, prosty temat, nieskomplikowany. Nie wiem, no ja zaczynałem, jak żeśmy ruszali z tym projektem pod koniec 2019 roku, powiem, dodam, że już mamy ponad 100 instalacji zrobionych, ponad 100 i to grubo ponad 100. No to już zasięgałem, jakby tutaj sięgałem po znajomych, rodzinę, przyjaciół, najbliżej, to co najbliżej, tak. Zapoznałem się z tym tematem, stwierdziłem, że jest to temat godny rzucenia na stół do przedyskutowania, bo nikt nic nie traci, tylko zyskuje i poleciłem to najbliższym. Później to poleciało, tak? Następne kontakty, następne polecenia i tak dalej. To nie chodzi o to, żeby tutaj wymiatać. To wystarczy, słuchajcie, zrobić jedną fajną, nawet jedną instalację w miesiącu i już są fajne dodatkowe pieniądze, tak, które wpadają. To w zależności od tego, jak tam kto się czuje, tak, na siłach, tak. Można się zastanowić, usiąść, zrobić sobie taką listę znajomych, mówię, rodziny, każdy kogoś tam ma ze znajomych, kto ma firmę, czy w rodzinie, czy to, no można tu ruszyć, tak, i później to gdzieś tam, jak się zrobi tą instalację, ona oczywiście będzie działać, funkcjonować, no to będą same polecenia potem szły, tak, no to pytacie się, prosicie o rekomendacje, no to co, jesteś zadowolony? No tak, no to daj mi następne jakieś rekomendacje do następnej firmy, drugiej czy trzeciej i tyle, no i na tej zasadzie to idzie, nie? No nie trzeba tak naprawdę, mówię, latać i kombinować, szukać, tylko zacząć gdzieś najbliżej, no, najbliżej siebie.
Dobra. Paweł? Będziesz miał jakieś pytania? Paweł, Pawełek, jesteś?
Takie pytania to już tam, wiecie co, ja wam powiem tutaj do mojego prawnika i on tam, jeżeli będziecie zainteresowani, to ja służę tutaj pomocą, wspólnik mój jest prawnikiem, on wam przekaże, jak to zrobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Mhm.
Nie widzę problemu żadnego.
Dobra, i co? No i na koniec sobie...
Poza tym umowa nie jest w ogóle zobowiązująca, umowa jest jakby takim zabezpieczeniem tylko i wyłącznie dla was, waszych interesów.
Dokładnie.
Nie, to jest umowa agencyjna, ona nie zobowiązuje do niczego, kompletnie. Wy możecie
No tak jak tu z Grześkiem mówiłeś, nie? Że możesz mieć kilka ofert w wachlarzu.
podpisać, możecie umowę, rzucić ją na gdzieś tam do szuflady i to wszystko, i nic nie musicie po prostu. Zrobicie jakiś deal, zrobicie jakąś tam instalację, to macie po prostu czarno na białym, tak, że wam się należy prowizja i to jest wasze bezpieczeństwo, zabezpieczenie, a my jako firma chcemy być uczciwi, uczciwi i też chcemy, żebyście byli wy zabezpieczeni, natomiast to nie jest nic zobowiązującego, więc ja nie wiem, jaki to jest problem z tą umową, podpisaniem umowy. Dostajecie wcześniej draft, można się zapoznać, przeczytać i tyle.
Nie ma to. No, dobra, na koniec śmietanka, czyli Grzesiek. Masz już jakieś tam pytania?
Nie, ja chciałem tu zostać, więc zaraz sobie preskę przejrzę, bo mam za chwileczkę następnego Zooma na spokojnie, ale to już mówię, z Chrisem obgadaliśmy większość rzeczy i teraz pewnie trzeba się tylko spotkać, dogadać, jak skończę preskę, to
No, dokładnie.
To dobra.
ewentualnie.
Grzegorz jest konkretnym człowiekiem, pracuje w branży, w temacie. Ja wiem, że tutaj możemy dużo fajnych, fajnych, fajnych rzeczy zrobić i tutaj tak naprawdę jest, tak jest, spotkanie face to face, usiądziemy, omówimy sobie w cztery oczy, czy tam w sześć, będziesz Mariusz, ty i tyle, także tutaj nie ma najmniejszego problemu.
Dokładnie.
Z Grzegorzem jest wszystko jasne, wszystko oczywiste.
No, w tej chwili mamy już takie wąskie jakby grono, mamy już tu parę osób, mówię, zaangażowanych.
Dokładnie.
Jeszcze jest Piotr, którego w tej chwili nie ma, bo jest w pracy. On mi tutaj pomaga jako moja prawa ręka, w takim razie to jest taki coś ala mój menedżer.
To świetnie, no to świetnie, bardzo świetnie.
I no mówię, tutaj już ekipa zaczyna jakby działać. Oczywiście wszyscy musimy teraz no, wziąć się do tej roboty. Już tu zasugerowałem, żeby zrobili sobie listę do koło znajomego z ciepłych kontaktów, czy na Facebooku, czy w telefonie, zobaczyć, kto ma na serio właśnie firmę, kto chciałby fotowoltaikę.
Proponuję. Tak jest.
No i później mówię, możemy sobie zrobić czy w Gdańsku, czy w Szczytnie, czy gdzieś w Warszawie nawet takie spotkanie, jak już będzie naprawdę jakaś fajna ekipa, która będzie chciała się spotkać i poczuć to na żywo, spotkać się z zarządem.
Nie ma sprawy.
Tak,
A do tej pory to mówię, takie zoomiki 30 minut, 50 minut na jakieś drobne pytania, jakieś, tylko mówię, zaawansowane.
można, jasne. To zawsze też jest jakiś taki live, tak? Było, nie było, jakiś tam kontakt jest na takim Zoomie, jest zupełnie, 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 zupełnie fajny, tak?
Dokładnie.
I
Ja myślę, że takie spotkania raz czy na dwa nawet tygodnie można, nie?
można, słuchajcie, tylko teraz tak no mówię, no spokojnie, jedni muszą się tam zastanowić, przemyśleć. Ja tutaj mówię, nie ma nic na siłę, nie ma tutaj sensu tutaj nikogo cisnąć, bo to po co, na co. I też nie za bardzo rzucać się tak na głęboką wodę, kurczę, żeby dawać tutaj nie wiadomo ile tych firm. Pomału pomyśleć, wybrać sobie, spisać sobie tam, tak jak powiedziałem, parę tych firm, zobaczyć, która najbardziej rokuje i zrobić jedno, tak? Zróbmy jedno, potem się zrobi drugie, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na spokojnie, bez szaleństw, tak? Bo mówię, no jest to temat naprawdę mega wdzięczny i bardzo mocno na czasie w tej chwili i warto z tego skorzystać, więc ktoś może się sfokusować i robić tylko to za jakiś czas, ktoś może dodatkowo sobie właśnie spróbować, bo nic nie jest tutaj zobowiązującego i zobaczyć, jak to funkcjonuje, tak? Przerobić temat, no.
Dokładnie. Jeszcze tak, oprócz fotowoltaiki, no co, mamy jeszcze skuterki, hulajnogi, motory, wejdą jeszcze stacje ładowania, powerbanki, tak?
No powerbanki to mamy w ofercie, no to są takie magazyny energii, ale to teraz na razie też nie będę wam tutaj głowy zawracał, bo tak naprawdę tego jest za dużo i słuchajcie, produkujemy to, jesteśmy jedynym producentem w tej chwili na rynku.
Mhm.
Jak ja idę do firmy, no to wszyscy mówią wow, są zainteresowani bardzo mocno tymi powerbankami. To też jakby pokazuje prestiż niesamowity, podnosi prestiż firmy, że to nie jest firma krzak, tylko to jest firma, która coś fajnego, porządnego też produkuje, tak? I jeszcze mało tego, jesteśmy polskim producentem, jest to polski produkt, w 100%, nawet obudowy robimy sami. Więc idąc do takiej firmy od razu nawet można też od tego zacząć, <laughs> szczerze powiem, bo to od razu podnosi rangę firmy, tak, że to nie jest następny jakiś tam agent, który przybiega i chce wcisnąć tutaj fotowoltaikę, sprzedać na siłę coś, tylko po prostu pokazuje, że takiemu jednemu z drugim, czy dyrektorowi technicznemu, czy tam prezesowi, jak rozmawiamy, że rozmawia z konkretnymi ludźmi, tak, którzy mają naprawdę coś fajnego do zaoferowania, tak, bo jeżeli produkujemy magazyny energii, jesteśmy jedyni w tej chwili w Polsce, no to już chyba o czym świadczy, tak. Fabrykę mamy w Łodzi, a wystawkę, taki showroom mamy w Warszawie. Do dyspozycji zawsze.
Ty jak idziesz do takiej firmy, to jakąś teczkę ze sobą bierzesz, czy po prostu to opowiadasz? Bo też się mnie Piotrek pytał o stronkę, czy jest pod fotowoltaikę, nie?
Opowiadam, słuchaj, opowiadam, bo stronę to my będziemy sobie tutaj, wiesz, robić. No korzystamy tutaj z Luneosa, tych wszystkich, te, które są dostępne, które tobie wysłałem, które ludziom rozsyłasz, bo to jesteśmy partnerem, bezpośrednim partnerem firmy Luneos jako Elon Energy, to mówię, mamy podpisaną umowę współpracy i współpracujemy z nimi bardzo, bardzo, bardzo prężnie, bardzo mocno.
No.
Tak samo jak i współpracujemy z firmą, fabryką Hanplast z Bydgoszczy, która jest polskim producentem właśnie paneli fotowoltaicznych. Uważam, że fenomenalne zresztą panele. One nie są tanie, ale są fantastyczne. Jesteśmy tak samo ich partnerami biznesowymi i z nimi też współpracujemy, więc to tak na marginesie tutaj, nie? A teczka, mówię, no mamy foldery, mamy takie różne fajne, o, chociażby coś takiego, o, jak tutaj widzicie, o, tak to wygląda, można sobie,
Ale to są te pliki, które mi chyba wysyłałeś, co? Czy nie?
no to jest to, co tak, to jest w wersji papierowej, ale to tak mówię, to nie ma co za bardzo się tym rzucać, tylko nauczyć się paru słów i przedstawić to najprościej, jak tylko to jest możliwe, bo wiecie, jak to jest z tymi ulotkami, wszystkimi folderami, to się daje, to się fajnie bierze, a potem fajnie się wyrzuca i tak dalej.
No tak.
Trzeba umieć powiedzieć dwa słowa, bo to nie jest nic skomplikowanego, tak? Inaczej to w ogóle brzmi.
Nie, to jest jak mi chodzi, jakby klient się zapytał i żeby mu pokazać, bo graficznie, wizualnie by wolał sobie to zobaczyć, niż na przykład jeden będzie takim słuchowcem, inny wzrokowcem.
No to mówię, no to zawsze to można dać później, tak, po takiej rozmowie, albo mówię, no przecież mówię, jest wysłane w PDF-ie, tutaj macie, czy tam w postaci slajdów i to jest też fajne, to można przesłać na maila. To jest jakby takie podsumowanie takiej rozmowy, tak, na koniec. Możemy to fajnie wysłać, możemy wysłać, już mamy gotowe maile, żeby to później nie uciekło gdzieś z tej głowy, tak.
O, chyba Zoom się kończy? Nie, 10 minut. Dobra, jeszcze mamy 10 minut.
Dobra.
10 minut, ale ten, jestem hostem i jak się rozłączę, to wywali wszystkich, a już mi się zaczął właśnie następny Zoom.
Dobra. Słuchajcie, mamy omówione wstępnie, możemy sobie za jakiś czas zrobić następne spotkanie, więc
Dokładnie. Dobra, jak ktoś będzie miał pytania, no to pytania wtedy na grupkę dawać, czy na czat. Ja będę odpisywał, jak nie będę czegoś wiedział, to się spytam Chrisa i potem już będę wiedział.
no, tak jest, tak jest.
Dobra.
Dobra, dzięki wszystkim.
To dzięki za spotkanie. Cześć Krzysiek, cześć Grzesiek i ekipa.
Cześć. Trzymajcie się. Hej.
Dobra, no to na razie siemanko, hej.